Mamy! Mamy! Tutaj gość w składzie ma najdroższą kartę w grze. Wczoraj do naszej ukochanej gry trafił nowy event, czyli FUT Trophy Titans, w którym do trafienia mamy liczne ciekawe karty ikon, jak i bohaterów FUT w swoich lepszych wersjach. Tylko pytanie, czy aby na pewno w samych lepszych? Bo do cholery powiedzcie mi, co tutaj robi Fernando Torres, Del Piero i Lam z jakąś fałką koło overalla. No o co tutaj chodzi? Plus jest taki, że jedną taką kartę udało mi się trafić. Przywitajcie się z Julią i z nowym członkiem naszej drużyny. Siemaneczko wszystkim raz jeszcze, witam serdecznie. No tutaj pozwolicie, że się będę patrzył na szampana i bardzo mocno się skupię. Ja przegrywam z szampanem aktualnie. O, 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 idzie. Jak mi walnie w brzuch, albo co lepsza, rozerwie koszulkę, nie? To będzie też dobre. Nieważne jak to wygląda, ludzie, spokojnie. Teraz walnie w ryj albo coś takiego, to będzie beka stuleci. Mamy to! Mamy to! Udało się! Udało się! <laughs> Jestem kozakiem, otworzyłem Piccolo. <laughs> No i nie tylko na dzisiejsze, na cały tydzień. Zidane, Del Piero. Ale to są karty! Tytani trofeów. Przyciągnij do klubu najbardziej zasłużonych piłkarzy z The World's Game Tytanów Trofeów. Ci kolekcjonerzy wygranych mieli niewiarygodne... E, jeszcze raz, źle to <laughs> W S B C mamy Gonzalo Guedesa, wreszcie karta z Benfiki. Roy Keane w S B C, no to... A jest, faktycznie. O kurde, on wygląda całkiem dobrze. Co tutaj może być nie tak? No zwinność troszkę niska, ale jak na środkowego pomocnika to nie jest źle. Ale to będzie wypożyczony, prawda? Wypożyczony. No dobra, to weźmy, nie wiem, Lucio chyba. To jest nieprawdopodobne wręcz. Ej, co to Jezu, już myślałem. Jezu. Nie róbcie mi tak, proszę. Carlson. Yy, mamy ekrany, zobaczmy Niemcy. I jest to Hummels Zyle, spoko, osiemdziesiąt pięć, super. Tutaj jest, okej. Strzel pięć goli strzałami finezyjnymi. Powrót do roboty. Aha, jeszcze dostajesz Bergkampa w wersji Prime, który nie jest na wypożyczeniu, spoko. I Baby, co oni zrobili tutaj? Paczka jedenastu piłkarzy, zobaczmy, osiemdziesiąt jeden plus. Uff. Te karty nigdy nie przestaną mnie trollować, nie? Wygląda jak mega dobra karta. Inform tym razem, zobaczmy. Lukaku nie, Lukaku już chyba nie ma w ogóle, nie, czy jest? Nie wiem, jest Alderweireld, Alder, Alderweireld, spoko. Cztery paczki do końca tego mini pack openingu, ale też będą nagrody za FUT Champions. Jak nie dzisiaj, to na pewno na dniach. Kulusevski. Hateboer. Paczka piłkarza osiemdziesiąt pięć plus. Tutaj kiedyś poleciał M R P. Essien mamy! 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 Włochy Del Piero! Del Piero! Tylko ten słabszy, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Poszaleję!
Czemu ten? Jezu! Czemu ten akurat? Jak to działa? Jak to działa? No nie, no co jest? Jeżeli ktoś z was zastanawia się, skąd taka zmiana wystroju za mną, to wszystko jest spowodowane dzięki wam, bo... Bo dokładnie wczoraj wbiliście na moim kanale tysiąc subskrypcji, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. To będzie się wiązało z całą listą materiałów specjalnych już za tydzień, także bądźcie na nie gotowi. I pozwolicie, że z tego miejsca zaproszę oczywiście do subskrypcji i łapki w górę, jeżeli te odcinki, które wam tutaj ostatnio wrzucam, się wam bardzo podobają, no bo nadchodzą naprawdę bardzo ciekawe materiały. Dobrze, teraz wracamy już do czasów dzisiejszych, to już nie są szoty z live'a, mówię tutaj do was ja, a kto w sumie na tym kanale mógłby mówić, nieważne, chodziło mi o to, że to już jest nagrywane jak najbardziej po streamie i mamy informację o tym, co to są za te karty słabsze tych ikon, że to są jacyś juniorzy tytanów trofeów, którzy mają ponoć symbolizować drogę tych tytanów do zdobycia trofeów, jak dobrze rozumiem. Czyli zrobili poniekąd karty Trophy Titans Baby i Trophy Titans Prime bez midów, no nie wiem, co to ma na celu. Chyba tylko to, abyśmy jako gracze mogli powiedzieć, że rzeczywiście dało się te karty trafić. Co z tego, że taki Del Piero, którego ja trafiłem, kosztuje trzydzieści tysięcy w tym momencie. Ale dobrze, przejdźmy teraz do kilku meczy w FUT Champions. Dzisiaj i jutro streama nie będzie, no okres świąteczny, ale właśnie to FUT Champions skończymy sobie w formie odcinków, także czekajcie na jutrzejszy odcinek, gdzie będą chociażby nagrody, no i oglądajcie ten dalej, bo zaraz zagramy kolejne mecze, które mam nadzieję przybliżą nas do rangi pierwszej w tym trybie. No i lecimy z pierwszym meczem w tym odcinku. Tutaj wygrywanie tych spotkań FUT Champions w tym tygodniu jest o tyle ważne, że ponoć na dniach ma wlecieć paczka z ikoną, gdzie będą chociażby karty Toty Icons do trafienia, a tutaj gość w składzie ma najdroższą kartę w grze. To nie jest draft, moi drodzy, to jest FUT Champions. Dobrze, ale nie ma co narzekać, trzeba jak najszybciej sobie tutaj z tym gościem poradzić, bo ten Ronaldinho, powiem wam, to jest taka karta, no zresztą wiecie dobrze, że to jest w najlepszej wersji Ronaldinho, no to to musi być tytan, nie? Ale z drugiej strony gość ma Palua na środku obrony, o co chodzi? O Eusebio wypuszczony. I strzelający bramkę, no to może być ciekawe spotkanie. Nie ma to jak na pierwszy mecz w danym dniu dostać gościa, który ma najdroższą kartę w grze, no dlaczego by nie? I leci ten Ronaldinho, ale bez zwodów żadnych, to dziwne. A, jakby tego jeszcze było mało, nie skupiłem się na tym, że gość jeszcze posiada Pele World Cup, nie? W składzie. No nie, nie strzelimy bramki w tym meczu przecież. Cafu, zrób to, Cafu! Jest! Dobra, git. Ten Cafu ma przecież pięćdziesiąt osiem strzelania, dlatego bardzo mocno się bałem o tą sytuację. No i teraz Kaka, dawaj Kaka! To jest twój moment? Nie. Tam miał być ball roll, scoop turn, a. Teraz Rudy, no co jest? Gol jest, nie ma gola, Rudy musi być. Jest, dwa jeden. Wylew za wylewem, naprawdę. Brawo, Desailly. Kaka, no nie.
Gol! Wreszcie, ileż można było czekać. I to jest koniec tego meczu. Gość z Ronaldinho w składzie wychodzi po sześćdziesięciu pięciu minutach. Spoko. Z innych ciekawych rozmaitości, jakie nam E A wczoraj zaserwowało, dodali oni do gry tego Roya Keane'a ocenionego na dziewięćdziesiąt trzy. Ta karta naprawdę wygląda świetnie na papierze. Ciekawe jak jest w grze, bo wiadomo, że ciężko było oceniać sylwetkę Keane'a przez lata w Ultimate Team, bo on po prostu był słaby i nikt nim nie grał. Ale jeżeli chcecie, abym to S B C ukończył i klasycznie w czwartek zrobilibyśmy sobie jego test, dajcie oczywiście znać, czy taki odcinek byście jak najbardziej chcieli, bo on jest też mega tani. Tutaj są do przepalenia tylko składy takie osiem sześć, osiem cztery, osiem osiem, to jest karta za, podejrzewam, około czterysta tysięcy końców, a może nawet nieco mniej, a wygląda na papierze jak topka S P D-ków, jacy są dostępni w tej grze. Czas na szybki przerywnik, paczka jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, trafmy coś ciekawego, już myślałem, że to może być coś niesamowitego, a to będzie tylko Kokczu, którego trafiliśmy już chyba piętnaście razy w tym tygodniu. Kolejny przeciwnik i kolejny skład po tym Ronaldinho w ostatniej drużynie. Nic mnie już chyba nie zdziwi i nie zaskoczy. Cruyff, Eto, Cantona, który jest w tym roku chyba najlepszą kartą jakby... Po prostu Cantona jest w tym roku najlepszym Cantoną ze wszystkich lat. Dziwnie to brzmi, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu idealnie wpisuje się w silnik gry. Mam nadzieję, że sobie jak najbardziej nasza obrona z nim poradzi. Dajesz Carlos, to może być akcja, która da nam jeden do zera. Carlos! Roberto Carlos, Kiwel, tak jest, jeden zero. Oj, dobrze wypuszczony Johan Cruyff, to będzie gol. No fenomenalnie, to, fenomenalnie to zrobił rywal. Co ja gadam, chyba dalej po tej imprezie urodzinowej mam jakieś trzaski w głowie. Kiwel na zielonce, dwa do jednego. Nie no, gość biega tak na oślep tymi bocznymi zawodnikami, skrzydłowymi czy obrońcami. Ależ błąd bramkarza, nieprawdopodobne. Gdzie teraz był Petr Czech? I koniec tego spotkania. A, jak nie znacie Tofika, to to jest właśnie Tofik, nasz nowy piesek. I czas na ostatni mecz w tym odcinku. Trzeci mecz FUT Champions. Mam nadzieję, że również trzeci wygrany. Jeżeli chodzi o skład, no tutaj w obronie jest klasyk, a im dalej, Boże! Co my trafiamy za gości? Fernando Torres nowy, Cruyff, Mbappe, w środku obrony Ramos, Hakimi, w środku pola Mateus. Co jest? Oho, i trafiliśmy chyba kolejnego rywala, który chce być bardzo prosem, bo rozgrywa każdą akcję od tyłu tak wolno, jak tydzień temu, to po prostu no masakra. Nienawidzę takich gości, no bo chłop będzie ci grał pół meczu na własnej połowie. To w ogóle nie jest skuteczne, nie? Brawo Gattuso, to był doskonały jego odbiór. No gość gra tak wolno, proszę, no przestań rywalu tak klepać po tym środku pola. Brawo Czech. Jaki Czech? Przecież ja mam Jaszyna na bramce już od jakiegoś czasu. Oj, teraz Depay zostawia Cafu, niestety Depay. Ale brawo Gattuso. Zobaczmy, Carlos gubi defensywę, Carlos.
Czy on to zakończy jakimś dobrym podaniem? Kiwel, tak! jeden zero, lecimy! Mamy jeden do zera i teraz naprawdę będzie ciekawie, bo gość potrafi grać, naprawdę. Skład ma przepotężny, ale to my tutaj trafiamy go jako pierwsi. Brawo Gattuso! Doskonały mecz naszej pomocy generalnie, ale Włoch też rozgrywa świetne zawody. I teraz Kaka! To będzie szansa być może na dwa zero. Zobaczmy, Kaka, Kaka! Rudi Völler, nie! Czemu nie z pierwszej, jak mu klikam z pierwszej? Byłoby po meczu. Brawo Lothar, no to jest ta walka. Jeszcze Gullit, Gattuso, to jest to! Kaka, tak jest, dwa zero, co to była za akcja? Fenomenalne to było. Johan Cruyff, niestety, dwa do jednego. To jest jeszcze Cruyff Prime, no. No i biegnie ten Mbappe, jego dogonić to będzie ultra ciężko. Brawo. Gość włączył pressing, a niestety jak się ma takie karty, to pressing oznacza to, że twoja drużyna będzie robić wszystko sama, zobaczcie na to! No i gol, no ale co ja mogę zrobić? Cruyff z takiego miejsca! Ale Cafu, on nie odpuszcza, Cafu! Odpuścił jednak? Nie, karny! Co? Skąd ten karny? Co tu się wydarzyło? Kaka, ja już nigdy nie strzelę w prawo karnego. Kaka, lewo, w ciemno lewo, tak jest! trzy do dwóch, doskonała piłka. Nie, zepsułem to, zepsułem to, a może nie, Gattuso! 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 Moi drodzy! <laughs> Mówiłem, że on jest świetny, no kto by się tak jako defensywny pomocnik podłączył sam z siebie, no? Rudy! Rudy miał być na zielonym, ale jeszcze będzie piłka w naszym posiadaniu, zobaczmy, Figo. Dobrze, a, spalony, no dobra. Ja się tu zmurzam, a tu, kurde, sędzia chorągiewki nie chce po prostu podnieść. Brawo, jeszcze bronimy, brawo, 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 Carlos, dawaj, brawo. I jazda, jazda, lecimy z kontrą, tylko tu jest ten Mbappe, który nawet będzie w stanie Carlosa powstrzymać niekoniecznie. Sergio Ramos, okiwany i Figo, Figo, to będzie ta akcja, Figo, Kaka, tak spalony. Ale to jest mega mocny mecz, naprawdę, ja to nagrywam z rana i już się od razu obudziłem. Więc drodzy widzowie, odpalcie sobie odcinek Breta zamiast kawy, na pewno zdrowsze. Pobudka gwarantowana. Jeszcze Filler. Kaka. Ależ on to zrobił, co to było? pięć do dwóch, no Kaka jest w takiej formie. Czy to będzie koniec? Tak jest, gość miał taki skład. No dobrze, chyba wracamy do formy. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!